Ty świeżak ku... Z Mokotowa jesteś? Tak, a co? Jajco ku... Znasz kogoś? Zależy, co masz na myśli. A, a ja mam na myśli za, zaraz. Ty, a może ty znasz jakiego kosa, a później się pójść pod celą, to się pilnuj, bo wiesz jak tamten na harem. Hehe, jeszcze ci dupsko pęknie. Hehe.
O!
O, widzę przygotowany kolega. O!
O!
Śmierć jest pewna. Godzina jest niepewna. A twoja godzina wybiła. Święto naszej patronki królowej Jadwigi Polski. Jest napisane. Kto z was jest bez winy? Niech pierwszy rzuci kamień. Czyż ten policjant, pisząc w protokole o czterech promilach we krwi, sam był bez winy? Nie. Dlatego powiadam wam. Nie sądźcie, byście nie byli sądzeni. I choć godnie naucza święty Augustyn, że nic z tego świata nie możemy wynieść, ani nic nie możemy na ten świat przynieść, to jednak nasz szanowny zmarły wyniósł. Pytacie mnie co? Odpowiem wam. Nasz podziw.